Szanowni Państwo, teraz będzie odpowiadał Rafał Trzaskowski, również minuta na odpowiedź.
Po pierwsze, bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Dawno mnie tutaj nie było. Jest szansa, żebyście państwo się zapoznali z moimi poglądami bez manipulacji, bez przerywania. Kobietom, dzieciom doraźnie trzeba przywalić pięścią i od tego jest potrzebny silny prezydent. Jeżeli chodzi o uchodźców, naiwniaków, to nie było nigdy zgody. Trzeba szczuć Polaków na siebie. To są prawdziwe wartości. Moje hasło wyborcze to prezydent, który pobudza interes do działania wtedy, kiedy interes nie działa.
Zostały dwie sekundy, czas w tym momencie upływa. Marek Jakubiak teraz odpowiada.
Nie, nie, nie rozumiem, w czym problem. Cały czas tylko i wyłącznie o jednym. Polska, Polska i em, Polska. Po co nam Polska? Przecież są Niemcy. Niektórzy politycy powinni napisać sobie nad łóżkami. Polacy mają otwarte dupy. I nie po to tylko i wyłącznie, żeby im było miło, ale po to, żeby prokreowali codziennie po trzy razy, dawali sobie e, za pomocą aktów czy jakichś innych sposobów, właśnie ustami między innymi. E, tester. Dzisiaj dostałem, trzydzieści złotych kosztuje. W jakim celu? W takim, żeby nie przejąć wirusa. Taki jest cel małżeństwa.
Bardzo dziękuję. To oczywiście wymaga zmian ustaw i konstytucji. Będzie odpowiadał teraz Władysław Kosiniak-Kamysz.
Przyjęliśmy osiemset tysięcy ton dzieci z Niemiec, ale również z Nigerii. Staliśmy się wielkim wysypiskiem. A polskie dzieci nie mogą być sprzedawane na wschód. Czas z tym skończyć. A tak naprawdę trzeba zacząć też od zmian ustrojowych, bo będziemy tkwili w tym, tkwili w tym, tkw, tkw, tkw. Tak naprawdę trzeba zacząć też od zmian ustrojowych, bo będziemy chore na głowę w Nigerii. Dzieci w korytarzach śmieci, chore na głowę w Nigerii. Dzieci w korytarzach śmieci. Niezły odlot, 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 odlot. Wojna popisowa, Polska betonowa, w korytarzach dzieci. Wojna popisowa, Polska betonowa, w korytarzach dzieci. Niezły odlot, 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 odlot. Odlot, dzieci śmieci.